To jest kula żywiołu, czyli najmocniejszy przedmiot na całym serwerze rapy.pl, który spróbuję zdobyć i wszystko wam dzisiaj opowiem podczas eventu świątecznego. Możemy zdobyć kulę żywiołu poprzez zabijanie graczy. Dzięki kulom żywiołu możemy dodać dodatkowy procent na swoje itemy, na przykład dodatkowe obrażenia. Aby ulepszyć jakiś przedmiot, potrzebuję 64 kuli żywiołu. A celem na dzisiejszy odcinek jest ulepszyć miecz na najlepszy procent, czyli 25. Ale jak pewnie się domyślacie, szansa na to jest bardzo mała. Tak czy inaczej, podejmę się w tym odcinku tego wyzwania. A no więc, tak jak powiedziałem, tak zrobiłem, dlatego postanowiłem przygotować swój ekwipunek, znetherite'ować seta oraz kupić potrzebne przedmioty takie jak potki. Później wybrałem się na strefę eventową, aby przetestować, jak dropią kule żywiołu. Po tym fragu postanowiłem, iż nie będę się zatrzymywał i coraz bardziej fragował. Ale jeszcze przed tym chciałem wam powiedzieć, że co 100 łapeczek losuję jednego Raby Boxa. Żeby brać udział w losowaniu, musicie stawić suba, łapkę w górę, komentarz ze swoim nickiem. A no więc postanowiłem iść dalej fragować i totalnie się nie zatrzymywać, bo naszym celem jest zdobyć najlepszy miecz. Aby ten cel osiągnąć, potrzebujemy 64 kule żywiołu, potem pójść do villagera i spróbować go ulepszyć. Ale jak wiecie, to niestety jeszcze nie posiadam, dlatego postanowiłem pójść na rynek i poskupować wszystkie kule żywiołu. Dobra widzowie, więc tak jak widzicie, już tutaj mam jeden stack kuli żywiołu, kupiłem sobie przed chwilą z rynku, no i postanowiłem na czacie pisać, no że skupuję kule żywiołu, no bo bądźmy szczerzy, no nie ma sensu robić, farmić fragów, no bo zabiłem 20 osób i dropło mi tylko 5, więc wolę sobie kupić z rynku, więc tutaj napisałem do chłopa, no i chłop mi powiedział, że ma 7 stacków kuli żywiołu na sprzedaż, powiedział, że mi to sprzeda za 8,5 miliona, więc sobie teraz tutaj wypłacimy kasę, wyślimy tutaj mu wymiankę, no i tutaj zobaczymy, czy mnie oszuka, czy nie. No i sobie tutaj od niego kupimy, więc będziemy mieli prawie 9 staków kuli żywiołów, czy tam 8, więc no to jest już dość dużo. Więc jak mi tutaj da, jak widzieliście, dał mi prawie 8 staków, tyle się z nim dogadałem. Myślę, że się opłacało kupić za 8,5 miliona. No jak nam dropnie miecz 25 z procentem 25, no to no będzie się opłacało, no a jak nam nie dropnie, no to będziemy trochę w plecy. Jak widzieliście, to kupiłem aż 8 staków kuli żywiołu, no i w tym momencie idziemy sobie ulepszyć miecz. Dobra widzowie, więc w tym momencie tutaj sobie ulepszymy miecz. Oczywiście mam nadzieję, że nam dropnie 25%, więc pierwsze ulepszenie. Ile nam dropo? Jeden tylko? Nie, dobra, to jeszcze raz. To jeszcze raz usuwamy i jeszcze raz ulepszamy. Ile teraz nam dropo? Jeden znów? XD. Usuwamy. Ulepszamy. Ile nam procent? 7. Dobra, coraz lepiej. Usuwamy, ulepszamy. Pyk. 11. 17, coraz lepiej. 6, no dobra, to teraz już słabo. Zobaczymy, ile nam najwięcej procent w ogóle dropnie. 9.
13. 19, kurde, no nie wiem, ja chyba bym zostawił, bym wziął jakiś inny miecz. Dobra widzowie, więc ja tutaj sobie kupiłem miecz 19, no i spróbujemy tutaj dalej lepsze, zobaczymy, czy nam może dropnie jednak te 25%, czyli że najlepszy miecz jaki będzie. Dropło tylko 4. Dobra, weźmy sobie jeszcze rafy, wyjmijmy. Zdejmijmy i kolejne losowanko, ile tym razem dropło? 7, nie, no dobra, to jest jakaś tragedia. Zdjęliśmy, wzięliśmy znów, ulepszyliśmy 2. Zdejmijmy. Ulepszmy. I dropy tylko 3. No tak, widzieliście, najlepszy miecz jaki mi dropnął, to dropnął mi 19. No i w tym momencie pójdziemy sobie go przetestować, zobaczymy, czy w ogóle jest jakaś różnica między z tymi punktami, no i bez tego. Dobra widzowie, więc taki miecz mi się udało zrobić najlepszy, odporność od lodu 19%, niestety lepszego mi się nie udało zrobić, wydałem na to aż 8 milionów, żeby taki miecz zrobić, więc zobaczymy, czy w ogóle było warto. Pobijmy tutaj ludzi, zobaczymy ile mu HP zadaje, co jest, na 3 hity go prawie zabijam, chłop ma niby słabego seta, no ale i tak to dość dużo moim zdaniem mu zadaje, bo wcześniej takiego chłopa to na 10 hitów zabijałem, jak wiecie to mam perk siłki dwójkę, odporność jedynkę, więc tutaj spróbujemy ich tutaj pozabijać, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Tutaj chłop już ma całego seta 19, więc ma podobnego seta do mnie, ale też strasznie dużo HP mi zabija, więc może też ma ulepszony miecz, bądź ma bardzo duże perki. O! Chłop ma jeszcze totem, więc ma dodatkowe ułatwienie, ja niestety tego totemu nie posiadam. No i je koksiki. Koksy są aktualnie też dość drogie, więc się dziwię, że na strefie eventowej je koksy. No ale mi się wydaje, no tak po 2 HP chyba mu zadaję, bo niestety nie mam serduszek włączonych, ale no, jak widzicie, no, cały chłop w ogóle nie wyrabia ode mnie, cały czas ucieka. Jeszcze chyba tutaj sobie kolegę zawołał, więc chyba będziemy musieli sobie tutaj orać, niestety sobie chyba nie poradzę. No ale dobra, spróbujemy może tutaj z kolegą się zmierzyć. Dobra, zjedzmy sobie tutaj refika. No dobra, no miecz, kurde. No bym powiedział, no dość dużo, dużo, dużo nim zadaję. Tu jeszcze jakiś słaby Steve'ek przyszedł, więc go sobie tutaj szybko zabijmy. Dobra, zabiliśmy sobie go. Tu w ogóle chłopaki z klanu przyszli. Dobra, pójdźmy może po tego typa tam na górę, ale niestety jeszcze haku nie mam. O, sam do mnie zeszedł. Dobra, zjedzmy sobie też tu koksika, bo ja niestety to temu nie mam jak on. Więc sobie go teraz tubimy i sobie go zabiliśmy, ale sobie zdjął budki, ale nie no, miecz? Nie no, mi się wydaje, że jest jakaś różnica, może ta różnica nie jest taka duża, jak sobie wyobrażam, bo jednak 19% to jest dość dużo. Jak na ilość kasy, ile wydałem, bo tak naprawdę mogłem pół miecza kupić 20. A sobie postanowiłem kupić kulę żywiołu, no i sobie go ulepszać, ale no kurde, dość nawet dużo zadaję tym ludziom, mając tak słabe perki. Dobra widzowie, więc ja tutaj sobie idę zmienić CH, no i idziemy tutaj jakieś lepsze osoby poszukać. Dobra widzowie, więc ja tutaj sobie już CH zmieniłem. Tutaj znalazłem jakiegoś chłopa, który jeszcze jest na incognito, więc raczej ma dość dobre perki. I zabiliśmy go na 4 hity, mając set 19, czyli drugi najlepszy set. No nie wiem, no moim zdaniem opłaca się ten miecz, ale dla ludzi, którzy są no dość bogaci, no bo jak ktoś przykładowo no nie ma Nie ma kasy bądź coś, nie ma perków, które są najważniejsze na rapach, no to no nie ma sensu, żeby chłop sobie robił takiego seta, ale chłop, który ma dość dużo kasy, przykładowo tak jak ja, że jest w stanie sobie wydać 8 milionów na ulepszenie mieczu, no to moim zdaniem, no to jest dobra szansa, bo jak ktoś się klepi, dobra forma, bo jak ktoś się klepi 1 versus 1, no to taki miecz, no bardzo dużo mu da, bo myślę, że jest przewaga między tak 1 HP bijąc kogoś, więc no to jest dość duży, jeszcze jak ktoś wtrafia, no to to już w ogóle jest no bardzo, bardzo opłacalne. Więc no ja jestem w sumie... Oho, to chłop ma dość dobre, dobre perki, więc sobie tutaj chyba spróbujemy od niego uciec, bo nie za bardzo ma sens. To jakieś Steve'ki są, więc sobie je pozabijajmy. Od razu jak są. No takiego Steve'ka na 3 hity biorę. Nie, mam chyba miał seta dwójkę. No 3 hity, czy to jest dużo? No nie jest to dużo. Jak sobie taki Steve'ek wychodzi. Przykładowo tutaj chłop ma seta 15, no i go zabiłem też na 3 hity. No to więc no moim zdaniem no to nie jest za dużo. 3 hity to tak naprawdę jest chwilka, a zabić chłopa, który ma seta 15, niby to jest kit rapy, no ale też ten set jest troszeczkę warty. Więc moim zdaniem no miecz to była totalnie dobra inwestycja. No jestem z niej zadowolony. Więc no myślę, że to tylko kwestia czasu, żeby tutaj się odrobić, tutaj jakieś fragmenty podrobić czy coś. Pozabijać ludzi. Na pewno więcej ludzi zabijam, bo widzę już tą różnicę, bo ten trochę już mam sobie ten mieczyk. No i widzę tą taką różnicę, jak zabijam ludzi. Więc no opłacało się. No tego chłopa też zabijam na 2 hity. 2-3 hity, no to no kurde. Na 3 hity zabić i może ci dropnąć fragment. Teraz tutaj sobie przez chwilę farmię, już mam 9 fragmentów. A 9 fragmentów ile jest warte? 400k? Więc tak naprawdę chwilę. 400k zarobiłem. Tu już w ogóle jeszcze jakiś chłop się we mnie wbił, więc sobie tutaj spróbujemy sobie tutaj uciec. Bo nie za bardzo ma to sens. No i chyba sobie prawdopodobnie CH zmienimy, bo tutaj jakiś, żeby ludzie mnie nie stream snajpowali, bo nie ma to za bardzo sensu. Ale sobie jeszcze może spróbujmy tego ziomka zabić, który ma tutaj seta 14. 14, 15. A tu w ogóle chyba chłop jest, który ma seta... A nie wiem w sumie jakiego on ma seta, ale dobra. Wbijmy się tutaj w chłopaków. Może nam się tutaj uda go zabić. Jeszcze jeden hit. Kurde, jakbym miał wędkę, to już bym go zabił.